Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy 1 stycznia 2020, a więc mamy już nowy rok, który przyszedł właśnie do portu Łeba z tym wiatrem, co czuję na sobie. I teraz poszedł już na całą Polskę, do Was doszedł na pewno też. I chciałem Wam powiedzieć, że ten rok 2020 był dla Was jak najlepszy, zdrowy, szczęśliwy. Dużo radości, miłości, pokoju, żebyście wszyscy byli szczęśliwi. I do Łeby przyjechali na sezon oczywiście, bo tu Czerwony Korsarz będzie paradę zaczynał, jak zawsze, co roku. No, idziemy dalej. Tu jest łebski bufet, ale my już jedzeni. Tu wczoraj była balanga. No, tańczyli aż na dworzu nawet latali. Widziałem wszystko. Moje oczy były też tutaj. Także idziemy dalej. Tam są okręty korsarskie i pirackie. Idziemy dalej. Tutaj stoi statek Odyn. Stoi, nie pływa, bo tam czasami pływał, ale teraz to już jadłodajnie zrobili na nim. A tam teraz Halny, tam stoi po lewej. A tutaj jakiś James Cobb, pokaż to. Jakiś Securitas. James Cobb. Kongo. No i tutaj Mississippi stoi. No to znana moja okręt, taki na rejsy wędkarskie wypływał. Tutaj mamy zatem jeszcze pierwszy mają 2020 pomocy. Patrzcie, piszą, że chcą pomocy. Dlaczego? Panie premierze, pomocy. Zbliżenie zrób na pana premiera. No, idziemy dalej. No na tym okręcie Mississippi też takie wiszą te różne. Decyzja rządu, proszę tu pokazać. 1000 rodzin głodu. Decyzja rządu od 1 stycznia 2020 1000 rodzin nie będzie miało pracy. Tu, na tych wszystkich okrętach stracą pracę, ponieważ no nie będzie można robić rejsów, o proszę bardzo, wędkarskich. Zabierał wędkarzy w rejsy, a teraz nie można będzie pływać, tak? I tak oni zrobią. Pokaż tam ten okręt, Marcel. Jeszcze. O, a tutaj łowią ryby. Biorą? Tak. Szczęśliwego nowego roku, panowie. Szczęśliwego. Szczęśliwego nowego roku. Cześć, chłopaki.
Wszystkiego dobrego w nowym roku. A jasne, że jest, nie? Uwaga, uwaga, bo to wszystko będzie nagrane. Tutaj mamy okręty. Czerwony Korsarz pozdrawia. Ahoj. No, idziemy dalej. Tutaj stoi statek piracki. Jeden. Tu stoi statek piracki drugi. No piraci sobie pracy nie dają zabrać. No wiadomo, będą pływać tak czy siak. Czy się rządowi podoba, czy nie. Jak widać, statki gotowe do pracy. Tutaj się zaplątał jakiś kuter między statki pirackie. No i tutaj idziemy, drugi statek jest piracki. Proszę bardzo tego konia pokazać z przodu. Bukszpryt i koń. No bukszpryt się, gryf to się nazywa. Tu stoi gryf. O. Turystyczne rejsy po morzu robią. Jak co roku. I w tym roku 2020 na pewno rejsy turystyczne będą też. Proszę bardzo. Szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego dobrego.
Gutes neues Jahr.
Merry Christmas. No to Niemcy, Niemcy. Tu stoi Denega. Pokaż Denegę całą. Bo tu przyjdą. Pokaż ten Denegę z tyłu. Denegę pokaż z tyłu.
Oj, trzymaj już.
Nie trzymaj, tylko będę mówił teraz. No. Chciałem powiedzieć, panie premierze Morawiecki, że jak można pozbawiać ludzi pracy w 2022 roku? Przemyśl pan tą swoją decyzję i rząd niech coś zrobi, żeby te rejsy wędkarskie się odbywały. Dlaczego pozbawić tylu kapitanów i właścicieli statków możliwości zarabiania na życie? To było ich jedyne źródło utrzymania. Z tego mieli chleb, a teraz statki nie będą mogły pływać nawet na rejsy wędkarskie, bo tak rząd zarządził. No tak się nie robi, panie premierze Morawiecki. Tak nie może być. Wszystkiego dobrego w nowym roku życia i mądrych decyzji życzę, panie premierze Morawiecki, żeby pan podejmował wraz z rządem. Dziękuję bardzo. Ahoj, Czerwony Korsarz, kontradmirał i dowódca Morskich Drużyn Strzeleckich, redaktor Pomorskiej Telewizji Narodowej. Dziękuję. Sławomir Ziembiński.